Ty, spadniesz!
I'm feeling ignorant, I'm feeling real ignorant. Pretty girls rocking pearls, trying to get intimate. I don't share.
Cześć, elo, witam, witam was w kolejnym odcinku, już w którym odcinku? Czwartym?
No.
No to w czwartym odcinku z tej strony Walnilia oczywiście i ze mną dzisiaj jest Tomek, nagrywamy kolejny czwarty odcinek jednego bloka. Jak się z tym czujecie?
Źle.
A żeś szybko odpowiedział. Dobra, a więc y, nasze plany na dzisiejszy odcinek są takie, że y, widzicie, to, o, to te, tego się też kiedyś pozbędziemy, ale to nie teraz. Widzicie y, te, te, te skrzyneczki całe, prawda? Te skrzyneczki, pozbędziemy się ich stamtąd, pochowa, damy je tutaj w te, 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 te pola. I oczywiście pochowamy wszystkie itemki do tych skrzynek. To jest nasz plan na dziś. A ja idę zrobić coś, co nie robiłem w poprzednim odcinku.
Czyli kopałeś.
O. Nie.
Co? Nie wiem, ja farmę nie umiem budować, ale jakąś taką podstawową mogę zrobić.
O, delfin!
Ej, zbu zbuduj mu szybko basenik jakiś. A nie, w sumie... O, trzeba go przenieść jakoś. Co się tak patrzysz? Ale pajak. Nie! Nie, wracaj! Bo ty nie możesz być na wodzie.
Padnie, padnie!
Nie! Nie! Nie!
Co nie?
Idź. Nie wolno ci do tego baseniku. Ten basenik jest niebezpieczny. Paszon won. Nie wolno, szatanie, nie wolno. Ej, trzeba to zakryć na... <laughs> Weź mi pomóż, ten żółw. Tego żółwia ciągnie do tej wody.
E, Maniek! Tu masz wodę. No, już, już, już.
Ej, na razie tak, <laughs> takie coś zbudowałem. Żebym nie wlazł. <laughs> O, tędy się wchodzi.
Albo on itemki zabiera, albo u niego... O Jezu, przepraszam. Panie delfinku.
Zrzuć go, zrzuć go. <laughs>
Zbierz. A ja biegnę.
Plaster miodu mamy. Uuu, la, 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 la.
To będzie ostatnia skrzynka.
Ej, upgrade, upgrade.
I, no właśnie, bo się zaświeciła i wiedziałem, że to będzie ostatnia skrzynka.
Yeah.
Ciekawe, co teraz będzie. <gasps> Dżunglowy!
Ej, może ocelot przyjść. Przydałby się nam ocelot.
Dżunglowy i od... Tak, bo na creepery.
Dżunglowy biom jest najgorszy. Ej, diaks. Drugi diaks. Trzeci diaks.
A, a, y, dżunglowy biom jest... A, diaks, o, diaks. Niechcący.
Ej!
<laughs>
Papuszka! Ej, leci do ciebie papuszka. Masz sian...
O!
Masz ziarno?
Nie mam. Na, nasionka wziąłem i ten, posadziłem. Aha, i pa, pa, pa co zrobiłem, pa co zrobiłem.
Geniusz.
Chodź Tomek, chodź, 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 chodź.
No geniusz, no geniusz, no.
Patrz, tu i tu, tak aby y, ten nie wszedł.
Ej, gdzie ta papuga?
Y, no poleciała.
Gdzie?
Chyba na drzewa. Nie! Pod spodem jest!
Ty geniuszu, nie no! A chciałem cię oswoić.
<laughs>
No i spadnie. Pa, jakie breakdance'y w powietrzu robi.
Jak ja się...
Dobra, głupia ta papuga.
Papuszko, jesteś głupia. No nie, i to będzie nam jęczeć ta pa papageja jedna.
Zamknij mordę, klakier!
<laughs>
<laughs>
No znowu nie.
言えたの。ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。
Weź to strąć!
Wow!
Ej, jeszcze są te, te parówkarze!
Gdzie jest? Tu! O super. No nie, no nie, no nie. No nie.
Klakier chyba znowu. No bierz je, bierz!
Nie! Nie!
Nie!
Jak, jakieś dziecko Minecrafta. No daj się zniszczyć. Nie! Uju.
Ty spa... Kurde no! Nie, trzeba, z... trzeba żelazne zbroje zrobić, nie ma bata.
No nie!
No nie no! Licz...
No ja już miecza nie mam!
<laughs> Bo miecz ci wypadł. Ja go mam.
Daj mi miecz!
No chłopie, zabijam ich, ja jestem wojownikiem. <laughs>
Tracimy itemki!
Zabij to nim! Zabij! No nie ma miecza, wypadł mi!
<laughs> Ja też nie mam!
Dobra, zobacz jak...
U, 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 u. Nie, jeszcze tu! Ojejku!
Zabij to! Wiesz, ile straciliśmy itemów przez to?
Ja wiem! Bo nie polazłeś!
Ja spadłem z wiaderkiem.
Nie. No dziadu!
Z wodą od razu.
Cicho. Będzie yeah! Będzie czy nie?
Ocelot!
O!
Rybka, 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 rybka. Nie strasz go, bo spadnie. Gdzie jest ryba? Wpitoliłeś wszystko.
Nie ma.
Oj, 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 oj!
O nie!
Panda!
Tomek, wiesz co to znaczy?
Ej, buduj platformę! Nie! Ej, buduj szybko platformę! Jest uziemiona!
Szybko!
Dobra, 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 dobra.
Spoko.
Ty, tyry, tyry, ty, tyry, tyry. Tyry, tyry, ty, ty.
Spoko, że ktoś... O Jezu, on mnie odepchał. Wow, ale on odpycha. No, walczymy, walczymy. Hop, hop.
Chyba taki wystarczy, co nie?
Ale z niego Gala Fighter jest. Ale on szczęśliwy.
Ale szczeknął na ciebie.
Patrz, ja
Dobra, dawaj, wprowadzamy go. F B I, open up! <laughs> Nie przepchamy go. Zbyt mocny jest. To jest chyba Kung Fu Panda.
No. <laughs>
Nazwijmy go.
Dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko.
Zamknęliśmy go. Zdech! Umarł! Nie żyje!
<laughs>
Wiesz co, na wszelki wypadek? Podnieśmy to o jedną kratkę do góry.
Aj, ti, ti, ti. Aj, ti, ti, ti. Jaka fajna panda. Ajajajaj. Ajajaj. Ajajajaj. Oj. Już nie chcesz? No dobra, to się posuń.
Coś ty mi zrobił.
No niechcący cię zahaczyłem.
Przepraszamy, że cię zamykamy, ale na wszelkie bezpieczeństwo twoje. Bo jesteś naszym kochanym zwierzaczkiem. Daszek mu zrobię. Żeby ci nie było gorąco, masz tutaj daszek.
Aj.
Patrz na to.
Jakie łowienie ryb jest żmudne.
Ty, to trochę smutne jest, że to wygląda, jakbyśmy go zamykali w klatce.
Ale my to robimy dla jego dobra.
Dla bezpieczeństwa, żeby nie wypadł.
B H P i te sprawy.
Zapalni, ta pochodnia mi spadła.
Mamy nadzieję, że ten przefa-, przecudowny film wam się spodobał, yy, także wiecie co robić. Yy, klikacie łapkę w górę, zostawiać subskrypcję z dzwoneczkiem. Zapraszam do mnie na kanał, zapraszam do Maxfire'a na kanał, yy, bo dzieją się u nas same ciekawe rzeczy. Yy, a więc no, yy, chcesz coś dopowiedzieć? Czyli ty nie masz nic więcej do powiedzenia, yy, a więc no, yy, ja się z wami żegnam, zapraszam oczywiście do mnie na kanał, do, do Maxfire'a na kanał, yy, i co? Yy, w takim razie cześć, elo i nara!
Nara.